A z nami Zuzanna Wirtek-Lewandowska. Dzień dobry Zuziu ponownie.
Dzień dobry.
Czy my odczujemy jakoś te podmuchy wiatru tutaj w Polsce?
Odczujemy już dzisiaj na południowym zachodzie Polski, e, szczególnie na Dolnym, na Górnym Śląsku, tutaj silniejsze podmuchy wiatru, nawet do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, ale weekend także będzie wietrzny już niemal w całej Polsce. Chciałoby się powiedzieć, że znowu ta zmiana w pogodzie, ta zmiana tym razem będzie cechować się tym, że będzie trochę chłodniej. Jeszcze dzisiaj poranek dość ciepły, wczoraj także wysokie wartości na termometrach, miejscami nawet było do dwudziestu stopni, ale no dzisiaj już spadek temperatury. Maksymalnie zobaczymy do trzynastu stopni, a weekend także będzie chłodny, jedenaście dziesięć stopni na termometrach. Będzie dodatkowo też deszczowo oraz właśnie pochmurno. A to wszystko za sprawą deszczowego frontu atmosferycznego, który z zachodu na wschód Polski będzie się przemieszczać i właśnie będzie podrzucać nam chmury oraz opady deszczu. Dodatkowo z zachodu będzie nadciągać chłodne powietrze polarnomorskie i właśnie za tym frontem od zachodu najpierw zacznie robić się chłodniej, a później pod koniec dnia także na wschodzie może być zdecydowanie chłodniej. I tak też na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce dzisiaj zachmurzenie duże bądź całkowite. Od samego rana tutaj na niebie dominują chmury. Już teraz mogą pojawiać się opady deszczu. Jeszcze teraz nie powinno padać na Pomorzu Zachodnim, ale w drugiej części dnia to się zmieni i już wszędzie te opady się pojawią. Jeżeli chodzi o temperaturę, to na termometrach zobaczymy dziesięć stopni w Poznaniu, w Bydgoszczy, w Toruniu, do jedenastu stopni w Gdańsku, w Kołobrzegu oraz w Szczecinie. Wiatr będzie umiarkowany, ale także tutaj wzdłuż linii wybrzeża momentami może silniej powiać. Natomiast na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu tutaj zachmurzenie całkowite, bez szans na przejaśnienia. I tak samo od samego rana, tak i w drugiej części dnia przewaga chmur na niebie i będą pojawiały się opady deszczu tak naprawdę wszędzie. Już teraz o poranku pada chociażby w Warszawie. W drugiej części dnia tu także przydadzą się parasole. Na termometrach dziesięć stopni na ziemi łódzkiej, jedenaście stopni w stolicy, dwanaście w Olsztynie oraz w Suwałkach, trzynaście stopni w Białymstoku. Wiatr będzie umiarkowany. Na Dolnym i Górnym Śląsku, przepraszam, na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce tutaj także zachmurzenie całkowite, bez szans na przejaśnienia. Najchłodniej dzisiaj będzie w Zakopanem, pięć stopni i to w tym najcieplejszym momencie dnia. dziewięć stopni w Krakowie, dziesięć w Kielcach, dwanaście w Rzeszowie, trzynaście stopni w Lublinie. Tutaj także wiatr będzie umiarkowany. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej także przewaga chmur na niebie i tu także będą pojawiały się opady deszczu od samego rana i w drugiej części dnia to się nie zmieni. Jest szansa na chwilowe przejaśnienia chociażby we Wrocławiu, w Zielonej Górze czy w Gorzowie Wielkopolskim. Jeżeli chodzi o temperaturę, to najchłodniej będzie w Katowicach, tutaj dziewięć stopni, dziesięć stopni w Opolu i w Zielonej Górze, jedenaście stopni we Wrocławiu oraz w Gorzowie. Wiatr na ogół umiarkowany, ale właśnie tutaj momentami może być silny w porywach nawet do pięćdziesięciu pięciu Kilometrów na godzinę. Będzie on potęgować odczucie chłodu. Ta temperatura odczuwalna akurat w tym regionie będzie naprawdę niska, bo wyniesie zaledwie cztery stopnie. Dodatkowo dzisiaj jeszcze ciśnienie spadnie i możemy czuć się trochę bardziej znużeni bądź senni. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.